Zadanie jest dość proste. Musimy tylko uruchomić naszą wyobraźnię. Otóż chcemy przekształcić wykres funkcji względem osi x. Narysuję zatem układ współrzędnych. I teraz zaznaczę w tym układzie, załóżmy w tym miejscu punkt P. Gdybym chciał odbić symetrycznie względem osi x ten punkt, to on dokładnie wylądowałby w tym miejscu. To jest jakiś punkt P', który jest obrazem punktu P. I teraz zobaczcie, jeśli mamy punkt P o współrzędnych x i y, to punkt P' otrzymuje współrzędne x minus y. Czyli widzimy, że x się nie zmienia w tym przekształceniu, natomiast y staje się liczbą przeciwną. Dlatego jeśli mamy funkcję f od x i chcemy otrzymać wzór funkcji, który zostaje przekształcony względem osi x, to otrzymamy funkcję g od x w postaci, popatrzmy jeszcze raz na ten rysunek, zmieniły nam się y, czyli wartości funkcji będą się zmieniały, zatem dopisuję minus przed funkcję f od x i według tego wzoru powstanie nam funkcja g od x. A zatem zapiszę g od x to się równa, przepisuję ten minus i do tego minusa dopisuję wzór funkcji f od x. I to jest ten wzór, który chcieliśmy otrzymać poprzez przekształcenie wykresu funkcji przez symetrię względem osi x.